Kawa dobra?
Bardzo dobra, pyszna.
Witamy Was serdecznie. Ryby mają głos, Tomek i Pan Ryba Jarek. Jesteśmy na zawodach, letnich zawodach organizowanych przez Kuter Port. Tomek jest partnerem wydarzenia, a jestem partnerem medialnym. Witam Cię, Tomku.
Witam serdecznie.
Pierwsze pytanie, Tomku, do Ciebie. Czy ryby rzeczywiście mają głos?
No oczywiście, że mają głos. Co najmniej raz w tygodniu do wszystkich opowiadają właśnie o naszym ulubionym hobby, czyli o wędkarstwie.
Tomku, opowiadaj tutaj o zawodach, bo jesteś współorganizatorem, tworzyłeś razem z Kuterportem.
Tak, po raz pierwszy jestem dołączony do zespołu jako osoba, która pomaga organizować zawody. Zawody tak naprawdę jesteśmy bardzo zaskoczeni i to miło zaskoczeni, bo ogłosiliśmy tą edycję zawodów 3, 4, niecałe ponad 3 tygodnie temu, a zgłosił nam się komplet bardzo szybko zawodników. No i to, co nas w tym roku niezmiernie cieszy, to oczywiście przy pełnym tutaj szacunku do poprzednich obsad zawodów, ale w tym roku nazwiska, które nam się pojawiają na tych zawodach, są po prostu no, takim wysokim kręgiem wtajemniczenia. No i fajnie, fajnie cieszy to bardzo, bo chętnie zawodnicy się tutaj do nas na te zawody zgłosili. No i cóż, mam nadzieję, że dzisiaj ryba nam dopisze, bo z tego, co widziałeś, no gotuje się woda. Gotuje się woda niesamowicie.
Ryb tutaj jest, no, można powiedzieć, ciężkie tony, ciężkie tony. Ja tutaj jestem od wczoraj.
Tak przechadzałem się tutaj po tym łowisku, też podglądałem wędkarzy. Łowili niesamowicie. Ja myślę, że dzisiaj wyniki takie powyżej 100 kg to będą.
No ja właśnie jednym z moich marzeń na dzisiejszych zawodach jest to, żeby co najmniej kilku zawodników, dwóch, trzech zawodników osiągnęło ten wynik 100 kilo. No to jest wtedy taki dowód na to, że łowisko jest dobrze przygotowane na takie zawody i że tak naprawdę pokazuje się to, czy ktoś potrafi łapać w tych detalach, że nie złapał jedną rybę i wygrał sektor, tylko że to jest ten kunszt, że mało tracisz, dobrze nęcisz, utrzymujesz rybę w łowisku, wyjmujesz ryba za rybą. I to jest właśnie ta technika, która pozwala osiągnąć wynik. I mam nadzieję, że dzisiaj taka rywalizacja między zawodnikami się pojawi.
Jest też progresja organizacyjna, bo w tym roku na tych zawodach są już porobione sektory.
Tak, są sektory. No, to jest doświadczenie również z zawodów, które tutaj się odbywały, organizowane przez innych organizatorów. Podpatrujemy i staramy się rozwijać. Jest pomysł na to, żeby w przyszłym roku zrobić w ogóle cały cykl, taki puchar Kuter Port. No ale to będziemy informować na bieżąco już w trakcie. I w przyszłym roku jakby cały ten cykl będzie już też zrobiony bardziej tak, mamy nadzieję, że będziemy dążyć do jakiejś profesjonalizacji, żeby to było coś, co jest dobrze rozpoznawalne i każdy chętnie będzie startował w tym cyklu.
Tomku, za chwileczkę przejdziemy się po stanowiskach, przywitamy się, tak na spokojnie przywitamy się z wędkarzami, bo teraz było losowanie. Będzie czas z nimi pogadać, też pofilmujemy ich. Mamy nadzieję, że pokażemy dużo pięknych holi. Króciutko o regulaminie.
Regulamin. Regulamin to jest jeszcze taka wersja przejściowa między tym, co do tej pory zawsze u nas było na Kuterporcie, a tym, co do czego będziemy dążyć, czyli tak jak mówiłem, podpatrujemy te zawody, które się pojawiają w naszym kraju. Startujemy godzina 7:30, zaczynamy łapać. Za chwilę będzie sygnał do nęcenia. Jeszcze w tym roku jest możliwość wędkowania na dwie wędki. To jest ten element, który został właśnie z poprzednich zawodów. Łapiemy techniką dowolną. Te zawody jeszcze nie były nie zostały wyspecjalizowane w konkretnej metodzie, czyli nawet dzisiaj spławik, nawet tutaj bez problemu pellet wagger, sinking bomb, method feeder, klasyk wchodzi w rachubę. No liczy się oczywiście suma złapanych ryb i ważenie tak naprawdę pokaże wszystko. No, reszta regulaminu myślę, że jest dość standardowa i podobna do tych, co się dzieje na innych zawodach.
Ja myślę, że wiedzy wystarczy na razie naszym widzom. Idziemy do roboty, a później jeszcze będziemy opowiadać.
Tak jest, idziemy się przywitać. Dzięki.
Szyfoniki przygotowane.
Tak jest. Wszystko jest.
Elegancko. Trener, wszystko ok?
Oczywiście.
Wskazówki przekazane.
Tak jest.
Ważne, żeby ryba była. No tak, to które miejsce?
Nieważne, nie?
Nieważne.
Tylko się boję o siódemkę tam.
Kto tam siedzi?
Nauczyciel.
A.
Nauczyciel siedzi i się boję go, nauczyciela.
Krzysiu, czasami jest tak, że i uczeń przerasta mistrza.
No też, ale bardziej, więcej w ogóle ma wprawy w ogóle. Ja to dopiero taki od dwóch lat, 3 lat dopiero wędkuję, to tak jestem początkujący. Ja się cały czas uczę. Całe życie trzeba się uczyć. Ale zobaczymy. Sprawdzimy.
Edziu, na jedną łowisz wędkę, nie?
Na jedną, bo druga przeszkadza. Jeżeli podejdą tutaj ryby, no to tu już jest Armagedon w tym momencie. Tu już nie ma przebacz wtedy.
Ale ładną masz czapeczkę, ryby mają głos.
No, <laughs> kooperatyw, jak to się mówi. Wspieranie porządnych ludzi, porządnej grupy.
Są ryby?
Dwie. Jak na razie dwie. Dwa karpiki, zobaczymy, co się będzie działo dalej. I co, walczymy, walczymy do końca.
Bardzo dobrze. O. Przed tobą ryba szaleje w wodzie.
Tak, miejsce jest dość dobre. Postaram się je jakoś wykorzystać.
Krótka relacja po pierwszych ważeniach.
Jesteśmy po pierwszych ważeniach na drodze Artur Stych. W tej chwili największa rybka 5,34. W sumie ma już, no myślę, że ma koło dychy, bo już holował, jak my żeśmy Schodzili, więc w tej chwili miał 7 zważone i jeszcze myślę, że tam szło, także tak, także myślę, że około dychy już jest tam w tej chwili wynik.
2,30. 2,37 Amur.
Chłopaki, w sektorze drugim, przepraszam, w sektorze trzecim na drugim stanowisku jest amur powyżej 6 kg.
To już idziemy ważyć.
Najważniejsze, że pogoda jest, zresztą w ogóle pogoda dla wędkarza jest zawsze.
Tak jest.
O, proszę bardzo.
Idzie szósta.
Szósta?
No, jak się wyciągnie. Ale cztery spinki już miałem.
Rewelacja. I jedynka jest twoja.
Jedynka jest moja. Tak jest.
Se traf do siatki. <laughs>
No, już mi jedna poleciała.
Słuchajcie, walka na tym brzegu jest niesamowita. Tutaj przed chwileczką kolega wyciągnął. Tam przed chwilą też wyciągnął i już holuje. Tomek się tutaj zakamuflował w trzcinach, siedzi.
Mało, zdrowy, no strasznie.
Robotny dzień.
No.
Kurde, chłopaki łowią spod buta.
No bo dalej się nie da w sumie. W sensie nie wiem nawet, czy się da, ale z daleka nie było efektu.
Przecież rzuciłeś dopiero 15 sekund temu.
10.
A nawet 10. O, tam gościowi znowu pika. Znowu ryba jest. A w ogóle to da się łowić na dwie wędki?
Da się, jak się jedną rzuca tam, gdzie nie ma ryb. Nie domaczam go zbytnio, bo widzę, że te ryby to tak z opadu lubią brać.
Szarpie jest. Bogdan, ja tu mówię wszystkim, ty już o 12 kończysz zawody dzisiaj. 3 godziny przed czasem. Już się składa.
Ja czekam na 11, nie?
Na dwa kije nie ma tu łowienia. Non stop. I Michał nasz, widzę, uśmiechnięty.
Spinka albo jakiś malutki.
Jest co w siatce?
Jest coś w siatce.
Chłopaki, widzę, że pot na czole.
Bardzo.
Ciężka robota, co dzisiaj?
No dzisiaj wyjątkowo widzimy, że od rana brania dopisują.
Pogoda grzeje.
Ale tam już mają mnóstwo ryb, nie?
Po 15 karpi już niektórzy mają.
I to jest, słuchajcie, godzina łowienia, nie?
Godzina, no tak, którą mamy teraz godzinę? Godzina łowienia. Godzina łowienia.
Ładne amurki.
Myślę, że jak dzisiaj się nie utną brania po południu, to będzie ponad 100 kilo. Na pewno.
Lecimy dzisiaj na rekord.
Na pewno.
Rekord mamy 1500 kg, tak?
1500 kilo na zawodach.
Dużo już zdjęć porobiłeś z rybami, nie?
Bardzo dużo, bardzo fajne ekipy, bardzo fajne koszulki. Pokazują się nazwy zacnych zespołów, co nas bardzo cieszy, że do Kuterportu naprawdę przyjeżdżają zawodowcy i będziemy śledzić ich rywalizację. Zobaczymy, czy dzisiaj Pan Ryba, czy może Feeder Team, czy może jeszcze ktoś inny, MC Karp na przykład, tak jest.
MC Karp. Zobaczcie, co się dzieje. 3 metry, 2 metry od brzegu. No jestem tutaj na sektorze trzecim. Widzę, że Damian już wyholował kolejną rybę. Fajnie, mają chłopaki tutaj cień. O, powiem Ci, że w porównaniu do tego, co już sfilmowałem, to ten jest ładny, Damian. Tam takie kilówki idą równo, jedna po drugim.
No i mam amura i trzy karpiki. O i takiego teraz. Tutaj.
Co mówisz, że S70?
Będziemy próbować.
A jak? Wczoraj tutaj łowili na S70, nawet mnie poczęstowali, tylko niestety takim rozgnieciuchem na bagnecie mi się rozwalił. Ale na S70 łowili.
Będziemy próbować.
Macie wszyscy pozdrowienia od Stacha. Dzwonił do mnie i mówił pozdrów wszystkich.
<laughs> Dziękuję.
Marcin, jak tam? Ile już rybek w siatce?
5 albo 6, natomiast próbuję zrobić wszystko, żeby tą rybę jednak, żeby przybiła do brzegu, że tak powiem, żeby przybiła bliżej.
Wszystko na dystansie?
Widzę, że nie, właśnie ja wszystko z bliska, natomiast to jest takie nieregularne, ale widzę, że inni zawodnicy mają na daleko rzucają i w miarę regularnie odławiają. Mam nadzieję, że, bo strzelam bardzo dużo kukurydzą, peletem, więc mam nadzieję, że uda się ją przyprowadzić tutaj bliżej. Jak to się uda, to już później sobie poradzę, bo
Widzę, tutaj masz dwie karpiówki, czyli tak można powiedzieć dzisiaj nietypowo wszyscy na Federa, ale ty się nastawiłeś na grubo.
Tak. Na grubo, dokładnie. Zobaczymy, co to będzie.
Jak wyniki?
No, 7 kilo jest karp pierwszy i około 4 kilo w siatce. Także jest dobrze.
Mamy na żywo. Piękne branie.
Miejsce fajne, pogoda super, na razie ryby dopisują, oby tak dalej.
Słyszałem, że świetnie tutaj łowisz.
No coś tam się udaje, coś tam się udaje, jakaś ładny karp, taki ponad 5 kilo, drugi zaraz po nim 4 kilo, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Machaj wędą, ryby będą. Co tam u ciebie?
Tak jest.
Jak tam rybki?
<laughs> No powiedziałbym średnio, żeby nie powiedzieć słabo. <laughs> Tak.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze. Zanęta na razie nie działa.
O, co zmienić?
No, trzeba zmienić, tak.
Podbieraka mi dyszka uciekła.
O kury, czeblade.
O. Ale no coś, później branie kolejny, więc no coś się dzieje, więc może jeszcze uratujemy wynik.
Na drugiej wędce już masz branie.
Wiem. Wiem, bo jest złapana dawno.
Kurde, to nie wyrabiasz.
Ona jest złapana dawno.
Ona się zaczepiła jako pewnie podczas holu jeszcze, nie?
Nie, złapała się już wcześniej. Obydwie naraz wzięły. Ta jeszcze jechała daleko.
No widzisz. Kibicujecie?
No.
Jak idzie mężusiowi?
No jak idzie, no. Na razie coś tam połowione.
A łowisz z gruntu, czy też na waglera? Próbujesz coś spod powierzchni?
Nie próbuję na woblera.
Tylko z gruntu, tak?
Tak, tylko z gruntu.
Ale już coś połowiłeś, nie?
Oczywiście, tak, jest tam. Drobno, ale jest.
Narzeczony czy mąż?
Chłopak.
Chłopak. Dobrze łowi?
Od 7 lat dobrze.
<laughs> I złowił piękną rybkę.
Tak.
No tutaj dziewczyna ci dopinguje i widzę, że są efekty tego. Siata pełna?
A no nie do końca.
<laughs> Pełna wrażeń. Wybrał wędkę tą, na której ryba jest cięższa. Na drugiej też jedzie. Tutaj dzieje na stanowisku numer 7 w drugim sektorze. Tutaj kolega już ma prawie w podbieraku rybę, a tutaj druga wędka sygnalizuje branie, więc pracuje tutaj ciężko i intensywnie. Jest, udało się.
Nie, teraz tutaj sobie za siatką odłowiłem 3 ryby w przeciągu 10 minut i nawet pełno łuski wpadł, o dziwo. Ale na metodę tutaj kolega z lewej, z prawej po prostu on znowu holuje. Ja się tylko na początku ustawiłem na jedną wędkę, bo jak widziałem, co się dzieje, to mówię, nie wyrobię na dwóch, nie? Ale odłowiłem 3 ryby i mi po prostu siadło, jakby mi odcięli mnie po prostu, nie?
Chłopaki mają się skupić na łowieniu i na tym, co robią najlepiej, a my tutaj się postaramy, żeby mieli dodatkowe
Proszę bardzo. I drożdżóweczki, i z mleczkiem, i proszę bardzo. I latte, i cappuccino.
i ekologicznie meleksem.
Pełna siata?
No witam, jeszcze nie, ale już pierwsze ważenko było jakieś.
A to fajne. Fajny wyniczek był?
A takie 12 kilo.
A to zawsze super.
Drobna ryba, także sportowo się bawimy.
Ale regularnie bierze cały czas.
No, można tak powiedzieć.
<laughs> Pierwsze ważenie 15, tak?
Tak, tak.
Ale
Amurek większy się trafił i trzeba.
ryba cały czas żre, nie?
Tak, coś tam się dzieje. Ale nie ma jakiegoś tam strasznego szału.
Dobrą wiadomością jest to, że właściwie na każdym stanowisku mamy co ważyć. To znaczy, że ryby dzisiaj dopisują.
Nie ma co narzekać.
Nie ma.
Narzekają tylko, że same małe, ale to...
Ale są i duże. Mamy już ósemkę, zważyliśmy dzisiaj, także.
I szanowni Państwo, powolutku, powolutku, sekunda po sekundzie będziemy już do 14:59, o 15:00 kończymy edycję letnią zawodów wędkarskich Kuter Port Anno Domini 2021 i tą oto szlachetną trąbą oznajmimy za chwilę wędkarzom z sektora 1, z sektora 2 i z sektorów po prawej stronie koniec zmagań, które dzisiaj przy pięknej pogodzie w Kuterporcie ze znakomitymi ekipami się odbywały. Zaczynamy?
Bardzo proszę.
No to Jaro, jako patron medialny naszego wydarzenia.
Dmuchaj. Dmuchaj, Tomeczku. Dmuchaj. Jak na wieży mariackiej. 4 strony.
Pobiliśmy nasz kuterportowy rekord. I teraz złóżcie to wszystko do kupy z tym, co powiedziałem. Z 50 osób, którymi zaczynaliśmy te nasze wędkarskie przygody, jesteśmy na 36, a w tonażu mamy rekord dzisiaj, tak? Tona 600? 1600 kilo dzisiaj wyłowiło 36 naszych gości, czyli was, wędkarzy z Kuterportu. Za Big Fisha voucher do restauracji Kuter Port, którą tam widzimy po drugiej stronie, o wartości 100 zł oraz zestaw akcesoriów wędkarskich, które wybierze Krzysztof, otrzymuje.
Z wynikiem 8,15 Kubalak Marcin. Ile? 8,15. Szóste miejsce, czyli pierwszą nagrodę od końca, bo będę czytał od końca dzisiaj. Z wynikiem 60 kg 89 w pierwszym sektorze, czyli szóste miejsce w zawodach, Artur Stych. Brum, brum. Piąte miejsce dzisiejszego dnia, czyli dwójka sektorowa, tym razem w sektorze numer 3 i jest to pan Marcin Kurzepa. Wynik 79,82. Czwarte miejsce dzisiejszego dnia. Zawodnik z sektora numer 2 z wynikiem 84,47 Janusz Woźniak.
No proszę. Czyli ktoś nie schodał sklepu.
Miejsce trzecie dzisiejszego dnia, czyli już podium.
Już zajmiemy.
Sektor numer 1, stanowisko numer 3, Artur Matczak.
Artur, gratulacje i musisz to zrobić już teraz stojąc na podium teraz. Zajmujesz mi.
I to drugie miejsce zajmuje z wynikiem 96,86 sektor numer 2 Marcin Cieślik.
O proszę, to miła niespodzianka. Marcin, zapraszamy.
Gratuluję. Szanowni Państwo, miejsce numer 1. I to jest drugi rekord, który dzisiaj możemy jakby potwierdzić jako ustanowiony. Przekroczyliśmy magiczne 100 kilo, a dzisiaj było 112,75. I to wszystko. Zapraszamy ponownie sektor numer 3, numer 1, Kubalak Marcin.
Kuba.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
No teraz musisz się wspiąć, Marcin, na to wszystko.
W moim przypadku przynajmniej do godziny 10 gdzieś były intensywne brania, potem tak godzina, półtorej było przestoju i później cały czas regularnie jakieś odjazdy miałem.
Początek słaby, początek miałem taki, że zresztą byłeś, to mówiłem, że tych ryb nie miałem za specjalnie za dużo, ale wszystko postawiłem na jedną kartę, wszystko postawiłem na to, żeby tą rybę wziąć, znęcić bardzo blisko brzegu, jak najbliżej się w zasadzie dało. Łowiłem na 20 metrze, cały czas konsekwentnie strzelałem procą, kukurydzą i twardym peletem. I tak naprawdę po 2 godzinach zaczęła ta ryba się pokazywać. Była przez niecałe 2 godziny i nagle przestało. Ona po prostu się dźwignęła i była pod powierzchnią wody praktycznie. Na całe szczęście wziąłem sinking bomba, czyli pływającą bombkę i to był absolutny strzał w dziesiątkę. Cały czas strzelałem procą, cały czas rzucałem sinking bombem na ten 20 metr i to zaowocowało, także bardzo się cieszę.
Zakończyły się fantastyczne zawody na Kuter Port Nieznanowice. Miałem przyjemność pierwszy raz brać udział w zawodach tutaj. Udało się wygrać sektor, choć było ciężko, bo najgorszą rzeczą, która była, to, że polosowałem teamowego kolegę Artura Stycha, z którym żeśmy się od początku do końca, jak na olimpiadzie, pięknie ścigali. Dwie, trzy ryby, raz ja, raz on i żeby, że tak powiem, móc odskoczyć, bo żeśmy się ścigali tymi kilowymi karpikami. Trochę musiałem sobie zmienić technikę, taktykę, żeby pójść po prostu po bonusa. To się udało, złowiłem 3 bonusy, większego karpia i 2 fajne amury, które dały mi de facto niewielką, ale jednak wygrane, bo jednak 3 kilo różnicy na karpiach to nie jest jakaś różnica, ale mówię, to żeśmy się pięknie ścigali.